Cześć i witajcie w kolejnym odcinku podcastu Olej w głowie. Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie jednemu z przeze mnie nowo odkrytych filozofów, mianowicie Søren Kierkegaard, jako duński, nazwę go prorokiem egzystencjonalizmu. Dlaczego? Cytował bardzo dużo Hegla. I na Heglu nie chcę się skupiać w ogóle, choć niestety poruszając Kierkegaarda musimy trochę Hegla dotknąć. Hegel uwodził się za człowieka, który w ogóle wędrował po Europie, dzielił tę topografię Europy i w końcu doszedł do takiej świadomego odrzucenia Boga, między innymi, i powiedzenia sobie jasno i wyraźnie, że człowiek jako jednostka nie ma większego znaczenia, bardziej liczy się świat jako ogół i proces historyczny. No i Kierkegaard szukał odpowiedzi w Heglu, ale stwierdził, że on właściwie idzie w drugą stronę. I o tej drugiej stronie dzisiaj porozmawiamy, o tej stronie, która trochę mnie pociąga bardziej, choć do pewnego momentu. Więc zaczynając od początku, Kierkegaard zarzucał Heglowi, że filozofia systemowa, której jedną z podstawowych kategorii jest ogólność, pomija problemy jednostki, nas, pojedynczych nas, ciebie, mnie, każdego innego. Czasem sam określał przedmiot swoich opisów jako wyjątek, przy czym ten wyjątek miał być czymś, co tłumaczy ogół, ale jednocześnie temu ogółowi się wymyka. I z takich protoplastonicznych opowieści wstępnych to tyle. I teraz przechodzimy do tego, co najciekawsze. Kierkegaard uważa, że człowiek jest syntezą skończoności i nieskończoności, czasowości i wieczności oraz konieczności i wolności. I zaczynając od początku, skończoności i nieskończoności. I tutaj mamy te rozróżnienie pomiędzy tym, co skończone i nieskończone. Jak należy żyć? Wiecie, to jest pytania, w ogóle filozofia to są ciągłe pytania. I czy należy żyć, jakbyśmy byli skończeni, czy nieskończeni? Czy zostawiać coś skończonego na tym świecie, czy nasze życie będzie i tak, czy tak nieskończone? I Kierkegaard przy tym najwięcej czasu poświęcał, dookreślając trzy stadia, określające praktycznie trzy pozycje wobec faktu skończoności. I tak nazwał stadium estetyczne, ale po naszemu to stadium te egoistyczne, nie zważające na wyższe wartości, starające się cieszyć skończonością, powiedziałbym wręcz hedonistyczne, momentami nihilistyczne. Takie stawiające przede wszystkim na przyjemność, odrzucające te wszystkie inne pobudki, załóżmy jakichś wyższych wartości moralnych być może. Drugie stadium to stadium już etyczne, które skupia się na życiu społeczności i realizacji ponadegoistycznych wartości. No i zadajmy sobie pytanie, w którym stadium jesteśmy, któremu bliżej, czy do przyjemności naszej egoistycznej, czy jakiejś wyższej, ponadegoistycznej wartości. No i jeszcze trzecie stadium na dopełnienie, bo Kierkegaard uchodzi za dość religijnego filozofa, naprzeciw Heglowi właśnie. I nazwał trzecie stadium stadium religijnym. I człowiek ostatecznie sam stara się nawiązać indywidualną relację z wiecznością. To jest takie stadium, które, <laughs> powiedziałbym, dostępuje oświeconych i tylko oświeceni do niego dochodzą. Choć teraz to jest tylko i wyłącznie moje rozumienie Kierkegaarda. O tym też opowiada w ogóle film Na rauszu, który wyreżyserowany przez Thomasa Vinterberga, fana Kierkegaarda, też dlatego, że w trakcie, gdy zaczynał kręcić ten film, zmarła jego córka, która miała grać w tym filmie. No i wiecie, jak trwoga to do Boga. I w takim momencie Kierkegaard był idealnym wyborem dla właśnie połączenia filmu Na rauszu, który jest filmem z 2020 roku, więc tego okresu pandemicznego, zamkniętego. I jak sam Vinterberg mówił, że to właśnie ekipa filmowa uratowała go, ale w ogóle Na rauszu poświęcę kiedyś osobny podcast, do którego już zachęcam, bo będzie niesamowity. To mój ulubiony film. Wracając do Kierkegaarda i do tych stadiów, sam Søren Kierkegaard na początku życia był w tym stadium egoistycznym, estetycznym. I jakby nie było, każdy przez to stadium musi przejść. I to nie jest tak, że my jesteśmy w jednym. To jest tak, że te stadia się przenikają. I w stadium religijnym, załóżmy, wylądujemy w momencie, w którym jak trwoga to do Boga, na przykład w momencie śmierci kogoś bliskiego. W estetycznym zawsze będzie każdy. Tu moją filozofią każdy gdzieś tam posługuje się tym swoim ego, stawia je na pierwszym miejscu, nawet kiedy myśli o kimś innym, to nadal jest to robienie dobra dla kogoś innego, tylko dlatego, że jest to ktoś ważny dla nas. Choć wiadomo, są też inne przypadki, nie uogólniając, jest to temat o wiele bardziej złożony. Ale tu wróćmy do tego Hegla nieszczęsnego, dla mnie też nieszczęsnego, nie przepadam za jego filozofią, choć zrobił bardzo dobry grunt pod dalsze rozważania. I Hegel mówił, że żaden człowiek nie ma znaczenia. Czy tak rozpatrujemy naszą egzystencję? Bo mówimy tu o egzystencjonalizmie, tak? Czyli o zadawaniu pytania, po co jesteśmy na tej ziemi. Czy jest to efekt pewnego przypadku i takiego przypadku, który będzie rozwiązany na tle całej historycznej historii, na tle tego wszystkiego, co będziemy rozpatrywać nie w latach, nawet nie wiem, czy w wiekach, ale po prostu z określenia historii. Czy jednak mamy jakieś decyzje do podjęcia na tej ziemi? Możemy coś zmienić na tej ziemi i myśleć o sobie jako o osobie wyjątkowej, o osobie, która może zdziałać dużo, może wywołać wielkie przewroty w historii. No i tu przykłady tych wielkich jednostek, którymi chyba każdy ma inne przykłady wielkich jednostek i każdy myśli o prekursorach historii w trochę innym sensie, ale wszyscy ci, którzy zmieniali historię w jakiś sposób. Zazwyczaj byli to politycy, czasem byli to biznesmeni wszelakiej maści. No i w takim przypadku to rozdarcie powoduje nie tylko filozofii Kierkegaarda, bo on raczej wspomina właśnie o tej wyjątkowości człowieka, o tym, że mimo wszystko mamy znaczenie. Podpisuję się pod tym. Raczej. Z wywiadu profesora Jacka Prokopskiego, który jest filozofem z Politechniki Wrocławskiej, w programie Eureka Jedynki Polskiego Radia wspomniał, że każdy, kto sięga po Kierkegaarda, musi zmierzyć się z samym sobą. I w ogóle mierzenie się z egzystencjonalizmem i każdym filozofem egzystencjonalizmu możemy określić o zmierzeniu się z samym sobą. Żeby najpierw pokonać duchy, które siedzą w nas, a dopiero potem zadawać konkretne pytania świata. No ale taka jest podstawa filozofii. I kilka pytań i kilka cytatów, które wyciągnąłem z Kierkegaarda z różnych miejsc. I przedstawię je wam zakategoryzowane do kategorii nazwanych przeze mnie, nieznaczących, ale mających raczej zamiar rozjaśnić, w którą stronę wasze życie na podstawie właśnie Kierkegaarda i egzystencjonalizmu wszelakiej maści, w jaki sposób do życia podchodzicie. Pierwsza kategoria to kategoria racjonalna. Życie nie jest problemem, który trzeba rozwiązać, lecz rzeczywistością, której trzeba doświadczyć. Jako ludzie jesteśmy pewnym rzutem w pewien nurt historii, który akurat się wydarzył. Kto zdecydował o tym, że zostaliśmy rzuceni akurat w tym czasie, w którym słuchacie tego podcastu? Kierkegaard powiedział, że byłoby to coś transcendentnego, że zdecydował o tym ktoś z wyższej sfery, której my nie jesteśmy w stanie pojąć. Ja raczej powiem, że był to przypadek. Druga kategoria, kategoria miłosne, podejście do życia być może. I tu świat składa się z samych okazji do miłości. Uważam, że jest to trochę co innego niż podejście racjonalne, bo w tym przykładzie trochę akceptujemy to, z jaką rzeczywistością jesteśmy zetknięci. To jest połączenie z poprzednim cytatem. Natomiast bardziej akceptowalne i już po zaakceptowaniu pojawia się miłość. Tak też powinniśmy załatwiać wszelkiej maści konflikty. Od zaakceptowania, że konflikt jest, po zaprzyjaźnienie się z tym konfliktem. Nasz największy wróg powinien być dla nas największym przyjacielem, bo od niego i z nim będziemy rywalizować najwięcej, a więc od niego będziemy uczyć się najwięcej. I trzecia kategoria, kategoria wiary. I uwaga, mało kto o tym mówi, ale Joe Biden przy okazji pierwszej wizyty w Polsce po wybraniu go na prezydenta w Stanach Zjednoczonych wspomniał właśnie Kierkegaarda i zacytował właśnie ten cytat, który przywołam w kategorii wiara. Zatem Joe Biden przywołał: wiara rozświetla mroki ciemności.
I to jest ta trwoga to do Boga. Rzekomo pomiędzy nami wszystkimi występuje pewne połączenie z transcendentnością, choć to bardziej już teoria filozofów współczesnych i filozofów na przykład dialogu. Tu raczej chyba Levinas najbardziej w tym nurcie, gdzie skupiał się bardziej na ontologii, tak bym powiedział. I pomiędzy nami, tobą a mną występuje w rozmowie, występuje ktoś jeszcze. Kto? Chyba sami się możecie na to nasuwać. Ale poza tym, no, sam Buber, kto tam był jeszcze, Rosenzweig czy Ebner, raczej przedstawiali taki paradygmat relacji ja-ty, gdzie ta relacja stanowi o najistotniejszej kontynuacji życia każdego człowieka i pod tym się podpisuję, jeśli mowa tutaj, jeśli łączymy tę filozofię, każda filozofia wywodzi się od poprzedniej, za co na przykład jest mi trudno sięgać po filozofię najstarszą, ale wróćmy do tej nowszej, do naszego bohatera tego podcastu, Kierkegaarda. Mam jeszcze dwa fajne cytaty, które myślę, że dadzą nam kolejny pogląd na jego filozofię. Filozofię, która mnie urzeka i mam nadzieję, że was <laughs> urzecze w równym stopniu. A więc, cytując Kierkegaarda, tylko prawda, do której człowiek sam doszedł, może mu przynieść korzyść. I trochę jest z życiem tak, że im starsi z wiekiem jesteśmy, tym więcej pytań się pojawia. Zauważcie przeskok pomiędzy załóżmy czwartym a piątym rokiem życia, gdzie dzieci zadają mnóstwo pytań. Może się wydawać, że nieznaczących, ale od tego się zaczyna. A w wieku 50 lat to chyba jesteśmy już po etapie zadawania sobie pytań o celowość, sens i skończoność właśnie życia. Tak myślę. Sam wiele razy cytowałem, chyba nieświadomie jeszcze wówczas Kierkegaarda, kiedy mówiłem o samouctwie. I to zależy też, jak to rozumieć, ale wszystko to, czego my dotkniemy, namacalnie dotkniemy, spotkamy się z jakimś problemem w życiu, to dopiero wówczas będziemy w stanie go zrozumieć i rozwiązać. A bez takiego czułego podejścia do problemu, bez takiego czułego podejścia do życia chyba w ogóle, no nie będziemy w stanie wczuć się w sytuację, na przykład rozmawiając z naszym przyjacielem czy przyjaciółką. W ogóle takie relacje, w których uczestniczymy, to jest ten teatr życia. Kocham to określenie. Jako teatru życia, że teatr jest sceną, a my jesteśmy na tej scenie i odgrywamy pewne role, przywdziewając pewne maski, pewne założenia, którymi traktujemy i konfrontujemy rzeczywistość, która jest być może od nas oczekiwana. I tak też Kierkegaard z tymi swoimi pytaniami o sens, celowość i bytowość wspomniał i wspomnę ostatni cytat.
Właśnie wróciłem z miejsca, gdzie byłem duszą towarzystwa, a z ust mych płynęły nieustannie dowcipy. Śmiali się wszyscy. Byłem podziwiany, ale myślami byłem daleko, na krańcu świata. Wyszedłem i chciałem się zastrzelić. I kończąc tym cytatem, chciałbym was zachęcić do cofnięcia się o rok, rok czasu wstecz. Na tym podcaście wtedy powstał taki odcinek o samobójstwie. To też w pewien sposób tyka problemu egzystencjonalizmu, a przede wszystkim problemu skończoności. Skończoności, którą my chcemy przyspieszyć. Wiele jest głosów, że śmierć jest czymś nieuniknionym, czymś, co czeka każdego z nas i praktycznie właśnie jako z wrogiem powinniśmy się zaprzyjaźnić. Jest wiele takich problemów, ale raczej problemów, przez które myślimy o przyspieszeniu skończoności. Dziękuję za przesłuchanie. Postępujcie tą moją kategorią miłosną. Załóżmy, świat składa się z samych okazji do miłości. Nawet jeśli spotykacie na swojej ścieżce problemy, to tylko tak nauczycie się ich prawdziwej natury. Dziękuję i mam nadzieję, że z Sorena Kierkegaarda wynieśliście naprawdę dużo. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia już za tydzień o godzinie 19 na podcaście Olej w Głowie. Wszystkiego dobrego. Cześć, pa!